Siemanko, dzisiaj taki odcinek, recenzja rękawic motocyklowych Pro Biker. To tak, rękawice dobrze się sprawują. Tutaj były, no zaczniemy od tego, już mam je dwa sezony i tylko letko tutaj się na palcach przedarły i miały tutaj takie jeszcze gumowe naszycie, o takie o, więc to zdarłem, bo były niewygodne. Tutaj o, mnie bolało, uwierało po prostu po dłuższej jeździe. I tak, rękawice 2 lata, dwa sezony, spisują się dobrze. Wydałem 60 zł, nie pamiętam dokładnie ceny, ale tak około 60 zł. I tak. No i tutaj mam mniejszą dziurkę, o, ale to moja wina była. Materiał jest nawet przyjemny. Mamy tutaj narzepę. O, narzepkę. Rozmiar to jest MK. Rozmiar M. Tu ma takie wypustki, żeby ręka się nie ślizgała. <clears throat> I za taką cenę polecam. Dobrze się spisują. O, zrobimy tak, nie mam statywu. W ręku bardzo się dobrze prezentują. Wygodne na dłuższą jazdę teraz, gdy nie ma tych gum tutaj na palcach. I tak. To co tu dużo o nich powiedzieć. No na początek, jak ktoś zaczyna jazdę, jest bardzo dobrze. Wygodne są bardzo. Tu wypustki są, żeby rączka się nie ślizgała na monetce, ani przy zmianie biegów. Materiał jest dosyć gruby. Ręka się nie poci. <clears throat> I Fajne ma to jeszcze, że ma tu takie grubszy materiał ciut i dobrze, przyjemny jest na nadgarstku. O, bardzo gruby, fajny napis. Pro Biker. I pełnią funkcję też dotykową ekranu. O, sobie weźmiemy tu. O. Chyba no, muszę założyć na rękę. O, zmienię ten rękę i o, mamy palca. O. I możemy sobie przesuwać. Tylko o. Tylko czasami to nie działa, jak się to już mocno zabrudzi. O. Jest bardzo... No, rękawice są przyjemne i co tu dużo opisywać. Za taką cenę można kupywać. Rękawice były kupione na Allegro. I tak. <clears throat> Wady. Ładny wygląd. Nie, czekaj, co ja gadam. No, wady to były tylko o te gumy tutaj na palcach, które uwierały. Zalety. Ładny wygląd. Przyjemne w użytkowaniu podczas jazdy. Ciepłe.